O. Tekstury zbugowane.
Tak.
A co się dzieje, Młyn?
Dyma, dymy, wskakuj! Czy samemu jedziesz? Co tu stoi?
Nie. Nie wiem.
Ja mam skakiwać? Co się dzieje?
No, no, no. No jakieś dymy na zero jeden są. Znaczy w sensie U zero jeden.
Jadę z wami.
Gdzie zero jeden? zero pięć pewnie, nie?
E, Sandy. zero jeden zero pięć prowadzą pościg za kimś i strzały. Kod zero chyba z tego co widzę.
Yy... Musicie oznaczyć G P S-a.
Oznaczony.
dwadzieścia trzy plus dwa w drodze na kod zero.
Tylko zero również.
dwadzieścia trzy plus dwa w drodze na kod zero.
Ja pierdolę.
dwa i pół kilometra.
Dymy, kurwa, Bentley jeszcze za nami. Nie umiem tym Silvera doprowadzić, kurwa, nie sądziłem, że będę musiał tak odpierdalać.
dwa do dwa sto pięćset, tak? I Riot. O.
No Superman jest lepszy, bo to, to bierz bardziej jak masz jakiś masywniejszy samochód do pokonania. Ciągle w tym samym miejscu się strzelają.
Ta. Nie, teraz jeszcze inne. Teraz na Sandy się znowu strzelają.
Czyli mamy dwa kod zero naraz.
Ta. Hammer.
Są
Chcemy tu czy nie?
czterech.
Więcej.
No, ktoś się...
Tylko jednostka jest, no to możemy...
Będą strzelać. Trzeba to zrobić teraz.
No to wsiadamy.
Dobra, wysiadamy tutaj.
No to let's go, kur...
Biuro szeryfa, poddaj się, nie masz szans. Nie strzelaj nawet, nie strzelaj.
Jeden leży. Chodź do auta.
Drugi leży.
dziewięć pierwszy powtarzam.
Góra, góra, góra!
Uważaj, uważaj.
Skowron!
Chuja nie góra. Pachmy to jebany.
O chuj, od dwóch stron. Ten chłop jeszcze z długą.
Przed nami jeszcze
Jeden down, jeden
Trzech leży, go, go, go.
gdzieś.
down.
Przed nami jeszcze, przed nami jeszcze.
Tu jeszcze, tu jeszcze, przed nami.
Kurwa, hajs miałem, bez kitu.
trzy dziewięć na command channel, potrzebne dziesięć osiem do strzała.
Od pleców mnie z pompą zaszedł, no nie miałem czasu na reakcję nawet. No ale jednego rozjebałem, nie?
Ale po co mam grać na trójcy? Ale co to zmienia? No przecież postrzeliłem jednego, jednego postrzeliłem, a na drugiego nie miałem jakiegoś takiego clear, clear wejścia. Tak na dobrą sprawę, bo mnie zaszedł od pleców, no. Jakby mnie nie zaszli od pleców, no to inna sprawa, nie? Ale nie, nie miałem, ja nie miałem w ogóle czasu reakcji.
Wrzucam się kurwa do plecaka, jedziemy kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, moderator, rzucacie do plecaka.
Cały czas co, potrzebuję wsparcie tu.
Ale ja nie, ja nie płaczę, kurwa.
Podnieś się, kurwa, Tu, osłaniaj mnie.
Frag the line. Płacz, płaczę to kurwa Bartek kurwa i pisze, że słaby jestem.
Cały czas na dachu jakiś snajper, pomóżcie jakoś. Kurde chłopaki no.
No długiej poleciało w cholerę tutaj, no. No ja nigdy za zero, czad, ja nigdy za zero. Jednego rozjebałem i... I od pleców mnie drugi.
Wiesz?
Zaszli już.
Dobra, startuję helką, dobra chłopaki. Ja was wszystkich tutaj zabiorę.
dwieście jedenaście, potrzebujecie pomocy na ten kodzie zero, czy już wszystko opanowane?
Dobra. Biorę was i ciągnę was ze sobą.
Ile mam kas przy sobie? Z dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Poddaj się, poddaj się! Zgarnij. Uważaj, gdzieś tu helka lata i z dachu strzela. Gdzieś tu mogła wylądować.
Ale czemu ja tak mało premii dostałem? W sumie swoją drogą, bo dwieście trzydzieści sześć tysięcy dostałem. Przecież ja na kapie dostawałem po dziesięć tysięcy za godzinę.
Proszę tutaj nie biegać po ulicy.
Jeszcze kurwa marszala prawie
Przepraszam bardzo, chcę przejechać, dziękuję.
Ale nie, za, na kapie wcześniej, przed komendantem jeszcze. Mhm.
Tu cię wrzucę do tu, zapnę ci pas. Opatruj, opatruj to już wstępnie. Dobra, ciągnę cię tu, Andrzej, pas ci odepnę, uwaga. Szefie.
No, to jest ten, co go rozjebałem. Kurwa, ile ciał.
Co tu się stało?
Strzelanina, opatrzy... Opatruję.
Umieram.
Szóstka, no. Szóstka.
dziewięć jeden, status pierwszy, status czwarty, komenda Vinewood.
Ja pierdolę.
No to za mało jest.
Nie ma takiego pierdolenia, idę po następny. Chodź ktoś ze mną. Howell, chodź, bo tam jest czterech, ja czterech sam nie wezmę.
Biorę motor, jadę i wezmę go ręcznie.
Przynajmniej nie, ogląd- nie oglądamy czarno ten, białego ekranu, jak masz B W. Hej, w sumie też racja.
Co za ból! Jak strasznie boli!
Który to kurwa pajac?
Dobra, zaczynamy.
Witam.
Kupienie,
Pamiętajcie, pierw policjantów.
Dzielnie, dzielimy wszystkich.
Ja
Kupienie Humvee, no w sumie.
Jaką panią?
Wezmę pana tutaj.
Nie zabieramy napastników, nie zabieramy napastników.
Znaczy my ich dzielimy po prostu, żeby nam...
Tak, dzielimy, dzielimy, ale ich po prostu policja nie zabiera.
Wszyst- Wszystkich pod tym, wszystkich pod autobusem przenosimy.
Pod autobus ich zabieramy. Dobra, biorę pana tutaj, o tak o.
Czemu nie zabieramy napastników? Oni mnie kurwa postrzelili, a ja ten?
Szefie? Jak się szef trzyma?
Policjantów pod autobus tutaj w kubkę bierzemy
Ciężko, obandażowałem tutaj nogę. Powinno po na chwilę pomóc.
Jak coś, to ma ranę postrzałową.
Szef nie umiera, bo potrzebny jest.
uda.
Tutaj, tutaj.
trzy pięć dla zero sześć, prawdopodobnie komunikacja Command Channel jest, nie działa. trzydzieści pięć zgłaszam, obecnie mamy dwadzieścia postrzelonych osób, nie zabieramy strony przestępczej, zabieramy tylko funkcjonariuszy, jednakże medycy udzielają wsparcia dla każdego.
Dlaczego sobie długo nie pogram, panie sierżancie?
Dobra, biorę pana pode mnie i idziemy, do, idziemy pod ten, pod autobus.
nie będzie za co.
Powolutku.
Dobra, sprawdzę.
Idziemy kurwa czy nie idziemy?
Już idziemy.
Jeszcze tu?
Dobra, i powolutku tutaj pod autobus.
Marszał tak nie stoi, tylko się zajmuje nimi. Sprawdza, czy są opatrzeni, jeśli nie, to opatrunek. Jeśli trzeba wymienić, to nakładamy kolejny opatrunek.
Dobra, no to lecimy dalej.
No, Manel siadam i tyle. Przekroczone limity, ale my to byliśmy jako jedni z pierwszych.
Masz, Joker, jednego.
Dobra, dobra, jak już się dogadaliśmy, żadnych
Medycy, medycy będą ich brali na szpital.
No dobra, dobra, bez żadnych głupot, tak? Tak się dogadaliśmy.
No spokojnie.
Tak się dogadaliśmy.
Dobra, to medycy ich po prostu im pomogą i pojadą z nimi do szpitala, tak? Nikt nie będzie do szpitalu powijany, tak?
Tak, nikt nie będzie powijany na szpitalu.
No dobra, dobra, ja wam nie ufam, my tych dwóch już zabierzemy. Zabierz też jednego. Czekaj, wrzucę cię tutaj do tyłu do auta. Na tylnie siedzenie.
No.
Na początku ich opatrujemy, żeby nie stała im się większa krzywda i krwawienie ustało.
bagaja. Dobra. Dobrze, tego do bagaja wrzucę. Jednego jeszcze na pasażera zaraz wrzucę. Spokojnie, chłopaki.
To mamy się też nimi zająć, czy jak?
Tego już opatrzyliście tu, czy nie?
No, opatrujcie ich wstępnie.
Dobra, dobra.
No przecież jak my tutaj jechaliśmy, to widzieliśmy, z, nie wiem, czterech funkcjonariuszy może.
Opatruję go jeszcze, spokojnie.
Spokojnie, Joker, no wszystko zrobimy.
Nie, ja wam nie ufam troszeczkę. Dobra, jeden jest bagaja, jeden na tylnie siedzenie, każdy jest w innym miejscu, nie?
No ale medykom nie ufasz. Medykom nie ufasz, no pa- Joker.
To chodźcie tutaj ci medycy, tutaj im pomóżcie, nie? Tak żeby sami mogli siedzieć, a nie leżeli jak wraki. Tutaj, tutaj.
Dobrze, tutaj
Tu.
już ich opatruję.
Wstępne opatrunki, my z nimi pojedziemy do szpital, nie?
My jesteśmy Ocean, to ja chyba popłynę wymienić, wiesz? Jeszcze za
A to tam do Baśki już pojedziecie, dobra?
Tak, tak, tak.
No, bo widzisz, nas jest za mało na ogarnięcie wszystkich.
Przekroczenie tu i tu nie ma
Powell. Tak, Wszyscy opatrzeni.
Słucham.
Słuchaj, bo jestem jednostką Ocean,
Tak,
podchodź,
popłynęliśmy, to ja wymienić chyba, co?
No.
Zostaw te Ocean, zabierzemy radiowozy mechanika, wzywam. Zajmie się otrą. L S P D na mechanika.
Mechanik zgłaszam.
Potrzebne kilka jednostek, wysyłam zgłoszenie, będzie pełno radiowozów oraz innych pojazdów do odholowania.
dziesięć cztery, jednostka w drodze.
Tutaj się ktoś zajął tym panem?
Dobra, odejdź, ja tutaj na szpital szybko pojadę.
Tak, ja już-
Patrzony już jest, tak?
A ostatni do bagaja.
Dobra.
Powell, but ci się rozwiązał.
Już tylko chyba jedna osoba została.
No tak, y, James.
Została jeszcze. To jest. E, nieprzytomny jest chyba tylko jedna osoba.
Skowroński patrzy, kurwa, na Vanessa Biletkę.
Chyba tylko jeden funkcjonariusz nieprzytomny.
E, Okej, na Fieldboxa wszystkich tam.
Tego?
E, Felix i e, Seba weźmiecie do tego tego? Przytomnego? Dobra. E, Seba, to co słyszeliście z Felixem, pakujcie nieprzytomnego do karety.
Dobrze, to tak. O, y, wszystkich opatrzonych funkcjonariuszy, jeśli jesteście na siłach, prosiłbym do przejścia do autobusu. Będziemy powoli się tutaj ewakuować stąd.
Kto jest na siłach, bierzemy wszystkie pojazdy w jedno miejsce, żeby mechanik miał łatwiej.
Mhm.
Tutaj panowie dadzą radę przejść? Do, kare- do autobusu?
Tak, Dadzą, dadzą, ja im pomogę. Ja im tu pomagam.
Miejsca.
Pani Vanesso, co się dzieje?
trzydzieści pięć za moment przyjedzie mechanik.
Możesz mi dać łapkę.
Dobrze, dobrze, pomogę pani.
Panie, daj pan kulę, ja se przejdę.
Dobra.
Jest jeszcze wolne miejsce w autobusie chyba, więc zapraszam.
Kule daj.
Jak nie, jak nie mam wolnych miejsc, to do ambulansów jeszcze.
No.
Tak, zgadza się.
Tam jeszcze ktoś został.
Ready check.
To ja wejdę do środka, dobra?
Ładnie to wygląda, ładnie.
Pierwszy to czwarty, komenda Vinewood.
Jest, jestem ten. Zgit.
James, jak coś, wszyscy jedziemy razem.
Przyjął.
Będzie, dojedziemy na szpital i Basia przychodzi i chuj.
To ja wezmę jakiś radiowóz, nie?
Muszę mieć tę czapkę założoną? Nie, nie muszę.
James, gotowi jesteście?
Tak jest, kapitanie.
Riku?
Nie słyszałem!
Mógłbyś podbić bilet siedemdziesiąt sześć?
Tak jest, kapitanie!
Ajaj! To ananasowy pod wodą matą.
Gotowa?
Patrz, bo
Kaciastoporty.
Nie pamiętam tekstu niestety.
Gąbczasty, gąbczasty i kanciasty jak on.
No.
Patrz, bo ciasto porty.
Siedzi ty to tam.
Co?
Co?
No jedźcie, jedźcie, spokojnie. O, oj, przepraszam.
Już się znowu coś zepsuło, cholera.
Uważaj.
Przepraszam bardzo.
No ruszmy się, bo chcę, żeby mi się tekstury naprawiły, no.
No tak, my jesteśmy, jedźcie, jedźcie, no jedźcie. No my jesteśmy gotowi, jedźcie, jedźcie. No dobra.
Cztery.
No to jedźcie.
Uwaga, wyjeżdżamy.
Za dużo aut w jednym miejscu, dlatego tak się coś się zrobiło. Za dużo ludzi też w jednym miejscu. No, zajebiście ten kierowca.
Z kim opowieścią? Ojoj!
Co ty widzisz?
Ja was będę prowadził, ja was będę prowadził.
Znaczy, co ty widzisz?
A, to wszyscy mają taki problem. O, już się naprawiło.
Ja dupia.
Te morskie opowieści pasowały, bo ja tylko wodę dookoła widzę.
Też za mną, na szpital się udać, to was będę prowadził.
Oj tak, byczku.
C C Toro.
Jedziemy na pitboxa.
Tak, w takim razie też się nie trzymajcie, ja...
Okej.
Kurwa, dwudziesta wojna rodo, zapierdolę, ty.
Było do tej pory trzy.
Ale już jest dwudziesta.
A ktoś, a ktoś skróci mi temat, bo ja weszłam na służbę i dostałam bułę.
A!
No ogólnie Joker robił
No to Joker.
No.
napad.
No. A dobra, to już...
To, to więcej nie trzeba mówić.
To już wszystko wiem.
No i pompy. Oczywiście.
Wystarczy powiedzieć Joker i, ten.
I długie.
Długie były?
Ta, były.
No, ja, ja kurwa, <laughs> obok mnie pompa zaczęła napierdalać.
Nice, Tomeczku, gratuluję.
pizdy, ty.
Ej, ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz długie były na napadzie.
A to już nie na napadzie, to jest kolejne
Przesyłam.
Na strzelaninie.
odbicie.
Znaczy generalnie, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałem postrzałę z długiej na szpitalu.
A, no to słuchaj, wczoraj o trzynastej cztery długie były.
Nie chce mi się już żyć, oła.
Jakiego mamy kierowcę?
Zjechał mi na mój pas i wjebał mi się w bok.
Mamy kierowcę, on nas nie dowiezie, zabije nas prędzej! A!
Auto, autobus dobry, panie kierowco, dobry.
To ja se sam o tych kulach zajdę.
A zaniesiesz mnie przy okazji.
Na parada wyjdziesz, damy radę.
Dobra.
A moje... Mój... Moja noga!
Tak, twoje wszystko, Pretty.
Moja noga. O!
trzydzieści pięć Command Channel, w miarę możliwości wracamy na częstotliwość P D.
Ała, a, a,
Dobra, nie ruszam to nic. Kurwa, chujowo, że jak akurat wgrałem sobie szyderę, to się plastelina robi.
Da się zrobić, żeby Na, z akcji jeden na P D nie przechodzić przez osiemnaście kanałów?
Nie.
Nie.
Dlaczego?
Tak ma być chuj.
Tak ma być, kurwa.
Powieści.
Muszę z tego bluetootha zrobić, bo coś mi się popsuło. Kierowco, masz tu bluetooth- blutacza?
Ej, uwierzycie czy nie, jak powiem wam, że przed nami na lewo jest tramwaj?
Nie, właśnie.
Uwierzę, widzę.
Jezu!
Ja bym uwierzył, nie?
Uwierzę, bo też widzę.
Taki tramwaj.
No, tramwaj.
Chyba za dużo morfiny
Tramwaj taki.
Dobra, jest git.
wam, chyba za dużo morfiny wam dałem.
Kurwa, chłopak chyba ze wsi do nas przyjechał, nie co za tramwaj.
Patrzcie, kurwa.
Dobra, no to zapraszamy.
O, jest, kurwa. Potop, kurwa, żywe trupy.
A który, gdzie tu wejście jest?
Właśnie też go nie widzę.
Trzeba pamięć idę.
Zajebisty kapelusz, przynajmniej on został.
A chuj z taką robotą.
Tutaj w prawo, w prawo wszyscy, na dużą salę.
Że my się to nie pomieścimy, no.
Halo, Basiu.
Jak nie, jak nie ma miejsc, zapraszam tutaj też w lewo, jest druga duża sala, na którą można się udać.
Dwoje.
Biuro szeryfa do mechaników wyślę zgłoszenie, będzie pojazd do odholowania.
O. Dobra. Git. To ma rękawiczki.
Co dzisiaj potrzebujecie wsparcia na szpitalu?
Kadet ma, no. Lorenz też ma rękawiczki, no. A ten kto to jest, że on ma plakietkę? Porucznik drugiego stopnia ma plakietkę? Wiktor to porucznik?
osiemdziesiąt dwa. Potrzebujecie dziesięć osiem na szpitalu?
Neguję.
Przyjął trzy dziewięć.
No ma pas taktyczny zmieniony, ma żółty taser. Ten żółty taser to powinien być wszędzie, tak na dobrą sprawę. Każdy ma takie problemy, bo Five dodał Rockstar Editora i to jest tego przyczyną.
Ty nawet
Teraz wszyscy zawiedzieli latając tramwaje do biura.
Zapraszam, obok mnie jest jeszcze miejsce.
Wszystkie są zajęte.
O.
Obok mnie.
No w sumie, raczej.
We dwie się zmieścimy.
A, chciałabyś.
Mną się zajmuje pan Basiek.
To może przyjść, kurwa.
ale mną się pan Basiek zajmuje. Ała. To nie.
dziewięć jeden plus dwa, status piąty, jednostka o Dam Offroad.
Jeszcze gdyby nie te nasze lodówy.
Wszystkim powyłączaj.
Czepiasz się naszych lodów.
O jest, ej, wsiadłem i mnie głowa rozbolała.
Oj, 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 oj.
No, panowie mogą już wyjeżdżać, państwo strażacy. Jak chcecie, możecie jechać. Dobra, dobra, dobra.
Stopnia w policji.
czekam, dobra.
Riku, mamy zostać Je jeszcze, czy możemy jechać już?
Chłop ma głos jak Czesio. dwieście tysięcy? No jest dwieście tysięcy. Prawda.
Ja już idę, Dick.
A ten chłop wygląda jak Spadino. Ten sierżant przed nami.
pięć dziewięć plus jeden plus cztery to dziesięć siedemdziesiąt dwa Delta Freeway.
Ale palec jebany, no wypierdala.
O, szef się wpierdolił.
pięć dziewięć plus jeden dziesięć pięćdziesiąt siedem.
Idą.
Wszyscy na szpitalu, czy ktoś jeszcze? Panowie, z tyłu.
Brak informacji.
Pan chce przejechać?
Informacji, okej.
Chociaż nie jest pełen autobus, więc wydaje mi się, że jeszcze osoby są w środku.
Panie w taksi, pan chce przejechać, czy jak?
Mhm.
A witam, witam, tak, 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 no słucham. No pan jedzie, no pan jedzie, no co ja panu będę wybrał?
Podwieź mnie.
Nie.
Sam Lowrem powiedział komendant, nie? Że im się podoba to.
No taksówką wyjedzie stąd.
Że jestem taki zgłośniały.
Tak, tak, tylko klienta zostawiłem, pozwoli mi wjechać. Do widzenia.